Przed obiektywem Cracovii Foto, trener drużyny hokejowej KS Cracovia 1906 Hokej Kobiet. Panie Piotrze, chciałbym poprosić o podsumowanie meczu, zwycięskiego meczu z Białymi Jastrzębie.
No, cieszy wygrana, cieszą 3 punkty, chociaż jest jeszcze wiele, wiele, wiele pracy. Fajnie, że strzeliliśmy 5 bramek, szkoda, że tylko to jedna piątka strzeliła, że inne piątki nie wygrały swoich mikromeczy. Ogólnie fajnie, że 3 punkty, ale to jest jeszcze trochę za mało na tą grupę mocniejszą.
Ale jesteście w grupie B na pierwszym miejscu, 0 przegranych meczy, wszystkie wygrane.
W tym momencie tak, ale tak jak mówię, jeżeli nam się uda awansować do play-offów, to jest troszkę za mało to, co teraz prezentujemy, żeby tam powalczyć.
Panie trenerze, jakie w takim razie po tym dzisiejszym meczu mocne strony drużyny i jakie słabe? Co jest ok, nad czym nie będzie pan w najbliższym czasie pracował, a co wymaga na pewno poprawy na najbliższych treningach?
Okej, gra w tercji przeciwnika, szczególnie pierwsza piątka, na krótkich odcinkach, walka na bandach, wygrywały dziewczyny swoje pojedynki. Z takich rzeczy, nad którymi musimy pracować, to jest wyjście z tercji, podanie od obrońcy, gra w środkowej strefie szczególnie, tam jest za dużo przypadkowości, dużo takich zagrań przypadkowych, no, nie przemyślanych.
Trenerze, pierwsza tercja 3-0, w drugiej tercji 0-0. Jakby obie drużyny odpuściły, jakby pan mógł takie skomentować jeszcze tą drugą tercję.
Uczulałem dziewczyny, że tydzień temu Jastrzębie też przegrywało w pierwszej tercji 2-0 z Janowem i potrafiły ten wynik w drugiej tercji bodajże zremisowały. Nie wiem, zawsze nasza druga tercja jest słabsza od pozostałych. No, musimy się nad tym zastanowić, gdzie jest problem.
Przyszły dwie nowe zawodniczki do drużyny. Widać tutaj progres w grze. Ma pan trzy bardzo dobre bramkarki. Rozmawialiśmy kiedyś na treningu, powiedział pan, że będzie pan rotacyjnie je zmieniał. Jakby pan mógł powiedzieć jeszcze coś na temat gry bramkarek i nowych nabytków w drużynie.
Znaczy tak, z nowych nabytków to jest Martyna Solosz, dziewczyna, którą kibice hokeja kobiecego znają bardzo dobrze, bo występowała w kilku klubach i jest znaną zawodniczką. Gosia Synowiec jest naszą zawodniczką, którą wypożyczyliśmy do Bytomia. No i wróciła do nas, całe szczęście. Widać u niej, że jest mocna fizycznie i ma bardzo dobry strzał, więc na pewno to jest bardzo, bardzo duże wzmocnienie. Co do bramkarek, tak, rozmawialiśmy, że będą broniły rotacyjnie, z tym, że Zuzia bardzo mało trenowała w ostatnim okresie, dopiero teraz zacznie z nami trenować już systematycznie i na pewno będą się z Asią zmieniały na bramce, a Monika jeszcze troszkę musi poczekać, żeby zacząć bronić regularnie.
Panie trenerze, w poprzednim meczu, który był tutaj rozgrywany z Kojotkami 2 tygodnie temu, Monika weszła, jak dobrze pamiętam, w trakcie trzeciej tercji. Czy ta rotacja będzie w podobny sposób wyglądała z Zuzią, czy będą się wymieniać meczami?
Dokładnie. Znaczy na tą chwilę na pewno Asia jest naszym pierwszym bramkarzem. Zuzia będzie się z Asią zmieniała, myślę. To wszystko zależy od meczów. No. A Monice jak będą mecze takie, które będziemy mieli bezpieczne, na pewno też będę dawał szansę. No to każdy po troszku gra. Tak samo dzisiaj zagrały dwie dziewczyny, które od niedawna dopiero trenują, tak jak Zosia Szeliga. Każdemu daje szansę, no powolutku.
Kasia Łabędź też wróciła po kontuzji.
Tak, Kasia Łabędź wróciła po kontuzji, dzisiaj grała mało, bardzo mało, ale jak z czasem wróci znowu do tej gry takiej regularnej.
Widzieliśmy jej kucyki powiewające czarne pod kaskiem.
Tak, dokładnie. No, grała dzisiaj w czwartym ataku, ale ostatnie dwa mecze nie grała z powodu kontuzji, więc to powoli będziemy wdrażać.
Trenerze, i ostatnie pytanie, co w najbliższym czasie na treningach? Na co pan zwróci uwagę, na co dziewczyny mają zwrócić uwagę przy treningach?
No, ostatnio pracujemy właśnie nad wyjściem z tercji, nad podaniem od obrońcy, pierwszym rozpoczynającym akcję podaniem, nad strzałami z niebieskiej linii, nad zmianą kierunku lotu, no bo tutaj dużo bramek wpada takich po rykoszetach, po zmianie kierunku. Nad tym pracujemy, no ale też na tych treningach nie mam wszystkich dziewczyn zawsze. To jest tak, że ciężko, żeby pełny skład był na treningu.
Trenerze, a jeszcze jest jedna kwestia. W ubiegłych latach no, obrona różnie się sprawowała. Na tych meczach w tym sezonie widzimy, że obrona zupełnie inaczej gra. Czy jest pan zadowolony z linii obrony w tym sezonie nowym?
Mam cztery obrończynie. Teraz dojdzie do nas jeszcze Nikola Isztok, to jest zawodniczka, która grała w Żaku i na pewno nam pomoże. Ale to też się bierze z tego, że obrona dobrze gra, ponieważ atak częściej jest w tercji ataku. To jest tak, że najlepszą obroną jest atak. Stąd to wydaje się, że obrona super, ale to głównie nasze napastniczki, które pomagają obrończyniom.
W takim razie życzymy sukcesów. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję ślicznie, pozdrawiam.